Witajcie, nazywam się Kamila Wasiluk i jestem stomatologiem oraz ortodontą. Jestem też mamą trójki dzieci i autorką bloga Mama Ortodonta. Dzisiaj opowiem Wam o licówkach. Pewnie niejedni z Was zastanawiają się, czy coś da się zrobić z problemem przebarwionego zęba, albo zęba z plamami, albo może zęba ukruszonego lub zęba z brzydkimi wypełnieniami. Więc jak najbardziej da się coś zrobić i właśnie jednym z rozwiązań jest założenie licówki. Co to są licówki? Licówki to są takie cienkie płatki o grubości około 1 mm, które są nakładane na wcześniej przygotowaną powierzchnię zęba. Żeby założyć taką licówkę, musimy delikatnie zeszlifować powierzchniową warstwę szkliwa, następnie wykonać wycisk, a później taka licówka jest przygotowywana w pracowni i na kolejnej wizycie u stomatologa licówka jest naklejana. Bardzo ważny w tym procesie jest dobór koloru. I tutaj dzieje się tak, że stomatolog na wizycie, kiedy jest pobierany wycisk, dobiera kolor licówki z kolornika do koloru Waszych naturalnych zębów, a jeżeli jest taka potrzeba, to wysyłamy też pacjenta, aby pojechał do pracowni, z którą współpracujemy, żeby jeszcze tam na miejscu przyjrzeć się uzębieniu i dobrać jak najbardziej taki naturalny kolor licówki, żeby ten, można powiedzieć w cudzysłowie, sztuczny ząb w ogóle nie odróżniał się od tego prawdziwego naszego uzębienia. Kiedy zakładamy licówki? Licówki zakładamy wtedy, kiedy mamy zęby przebarwione z plamami, kiedy mamy na przykład uszkodzone brzegi sieczne, to może być po urazie. Kolejną kwestią jest, kiedy chcemy zmienić kształt zęba albo kiedy chcemy zmienić powierzchnię zęba. Też jest to możliwe, szczególnie w przypadku takich delikatnych rotacji, czyli bardzo, bardzo niewielkich wad zgryzu, można przy pomocy licówki zmienić położenie zęba. To też może być jedno ze wskazań, ale pamiętajcie, że jeżeli wada zgryzu jest poważniejsza, to oczywiście nie zastąpi to leczenia ortodontycznego. Także jeżeli mamy diastemę, czyli taką przerwę między jedynkami, można rozważyć założenie licówek, jeżeli oczywiście proporcje naszych zębów będą grały i takie poszerzenie jedynek będzie współgrało z dwójkami i z pozostałą częścią naszego uzębienia. Jak się trzeba przygotować do założenia licówki? Oczywiście należy wyleczyć wszelką próchnicę. Należy też usunąć kamień i osad, czyli mieć zdrowe, czyste, przygotowane zęby. Poza tym nie musicie nic robić.
Pewnie zastanawiacie się, czy są jakieś powody, dla których nie możemy założyć licówki. No oczywiście, że są. Także licówek nie zakładamy raczej przy bruksizmie. Jeżeli ktoś zgrzyta zębami, istnieje ryzyko odklejania się takiej licówki czy licówek. I tu w tym przypadku najpierw należy się przyjrzeć temu problemowi zgrzytania i ewentualnie zastanowić się nad jakby dalszym postępowaniem i leczeniem i w końcowym etapie zastanowić się, czy można założyć taką licówkę. Druga kwestia to są wady zgryzu. Przy poważniejszych wadach zgryzu, kiedy dochodzi do tak zwanej kolizji między górnymi i dolnymi zębami, też istnieje takie prawdopodobieństwo, że licówka może się odklejać i wtedy też będzie to przeciwwskazanie do założenia licówki. Kolejna rzecz to zęby niewyleczone, czyli dużo próchnicy, osadu. I ostatnie przeciwwskazanie to będą złe nawyki. Jeżeli ktoś obgryza paznokcie, obgryza ołówki czy jakieś inne przedmioty, to też może prowadzić to do odklejenia się licówki. Czyli jeżeli ktoś nie zwalczy takich parafunkcji, no to wtedy licówki będą przeciwwskazaniem. Na dzisiaj to tyle. Myślę, że dla osób, które zastanawiają się, czy zakładać licówki, czy nie, ten filmik był pomocny. Jeżeli Wam się podobał, to dajcie znać w komentarzu, a jeżeli macie ochotę na konsultację i chcecie się dowiedzieć, czy właśnie Wasze zęby się nadają do tego, aby założyć licówki, to zapraszam do dr Oli Wolańskiej, do kliniki Triclinium, która zajmuje się tego typu problemami. Dziękuję.